Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Fishing with Ace podsumowania tygodnia. A dzisiaj będzie troszkę inaczej, troszkę dłuższy odcinek, tak jak sobie tego życzyliście, ale będzie za to strasznie monotematycznie. A to, co będziecie mogli zobaczyć w tym odcinku właśnie teraz. Tak jak zazwyczaj bywa w wędkarstwie, o naszym sukcesie decyduje bardzo wiele czynników, ale odstawiając na razie na bok sprzęt, przynęty, doświadczenie, najważniejsze jest odpowiednie wybranie łowiska. Takim klasycznym, najlepszym teoretycznie miejscem na wzdręgi jest bardzo płytka, mocno zarośnięta zatoczka położona gdzieś w pobliżu gęstych trzcin, może z odrobiną lilii. Im bardziej zarośnięte miejsce, im bardziej odosobnione od wszelkiego hałasu, tym teoretycznie lepsze. Dlaczego teoretycznie? Ponieważ przez to, że miejsce jest tak dobre, skupia absolutnie każdy rozmiar wzdręg, a tych najmniejszych nie chcemy. Przez to, że wzdręgi, a szczególnie te większe, są tak płochliwe, łowienie tych mniejszych może pozbawić nas niestety przyjemności z holu tych największych. Mimo tego, że stosuję bardzo selektywną przynętę 3-4 bardzo duże, grube ziarna kukurydzy, kiedy trafimy na ławicę małych wzdręg, niestety nie sposób jest się od nich opędzić. Będą uderzać w ten pęczek kukurydzy tak długo, aż ta kukurydza spadnie z haka, rozmięknie, rozerwie się i wtedy połkną pozostałości. I tak jak wspominałem, niestety częste hole drobnych wzdręg wypłoszą na dobre z naszego łowiska te największe, które są naszym celem. Dlatego też moje dzisiejsze miejsce jest nieco odmienne od tego standardowego, teoretycznie najlepszego miejsca do połowu wzdręg. Jest oczywiście również płytkie, jest położone obok bardzo gęstej trzciny, ale podwodnej roślinności absolutnie nie ma. Dzięki temu te najdrobniejsze wzdręgi nie trzymają się tutaj tak często, nie mają dobrego schronienia i przede wszystkim nie mają tego najlepszego dla siebie, łatwego do zdobycia roślinnego pokarmu. Dzięki temu jestem w stanie łowić ryby oczywiście rzadziej, ale znacznie, znacznie większe. Trafiają się oczywiście również te najmniejsze wzdrążki, ale nie ma ich takich ilości, które na dobre zniechęciłyby nas do łowienia.
Kiedy już znaleźliśmy odpowiednie miejsce, które jest naturalnym żerowiskiem naszych tych większych wzdręg, musimy skupić się na sprzęcie. Kijek powinien być delikatny i przede wszystkim dosyć szybki. Łowimy bardzo płytko, a to znaczy, że nasze zacięcia muszą być krótkie i szybkie, tak aby w wypadku pustego zacięcia nasz zestaw nie wylądował gdzieś na szczytówce zaplątany, wyrwany spod powierzchni wody. Drugą sprawą i chyba najważniejszą jest odpowiednie zmontowanie zestawu. Przede wszystkim spławik musi być stosunkowo lekki, nie może zbyt mocno hałasować przy naszych zarzutach. Wzdręgi jednak żerują przy samej powierzchni i takie głośniejsze chlapanie przy częstych jednak zarzutach mogłoby spowodować to, że te największe wzdręgi opuszczą nasze łowisko. Kluczem do sukcesu jednak jest odpowiednie rozłożenie śrucin. Wzdręgi uwielbiają wolno opadający pokarm i musimy im to zagwarantować. Główne obciążenie montuję przy samym spławiku. Są to dwie duże śruciny na dole i dwie duże śruciny jako stoper na górze. Dzięki temu w momencie, kiedy mój spławik uderzy o taflę wody, momentalnie prostuje się i już zaczyna wskazywać brania. Nie jest to oczywiście idealne ustawienie spławika. Spławik powinien być zatopiony jeszcze bardziej, ale tym zajmą się pozostałe moje śruciny. I żeby zapewnić bardzo wolno opadającą przynętę, musiałem zastosować bardzo drobne, bardzo lekkie śrucinki. Są to śruciny o wadze 0,1 grama rozłożone mniej więcej co 10 cm na całej długości zestawu. Dzięki temu kukurydza zaczepiona na maleńkim haczyku będzie opadać bardzo, bardzo wolno. Przez dosłownie kilka sekund. Wzdręgi uwielbiają wolno opadający pokarm i będą atakować właśnie w tym momencie. Dzięki temu jesteśmy w stanie złowić wzdręgę, zanim nasza kukurydza osiągnie jeszcze swój odpowiedni pułap. Dlatego bardzo ważne jest, aby główne obciążenie postawiło nasz spławik bardzo szybko, tak abyśmy wiedzieli, kiedy nastąpi branie, nawet te najszybsze. Haczyk musi być stosunkowo duży. Pamiętajcie, że muszą się na nim zmieścić trzy grube, przynajmniej trzy grube ziarna kukurydzy. Musi być bardzo ostry i najlepiej bardzo cienki. Przy stosowaniu tak dużej przynęty najwygodniej jest, kiedy haczyk przy zacięciu będzie przecinał naszą kukurydzę. Dlatego też zaczepiam ją tylko za samą skóreczkę. Wzdręgi są bardzo żarłoczne i bardzo łapczywe, także nie ma absolutnie żadnej szansy, że będą skubać tą kukurydzę tak długo, aż ją ściągną. Nie.
Każda średniej wielkości wzdręga poradzi sobie z trzema dużymi kukurydzami, także wystarczy założyć je naprawdę bardzo delikatnie za samą skórkę. Wtedy mamy pewność, że przy nawet lekkim zacięciu kukurydza spadnie i nasz haczyk wbije się w pysk naszej zdobyczy. Wzdręgi uwielbiam za naprawdę wiele ich wspaniałych cech, przede wszystkim za ich waleczność, ale także za te przepiękne kolory. Niesamowite, naprawdę śliczne rybki, księżniczki naszych mazurskich wód. Piękna sprawa. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Na wszystkie pytania jak zwykle odpowiem w komentarzach, także zapraszam wszystkich zainteresowanych. Zapraszam Was również oczywiście na mój portal wędkarski fishingwithace.pl. Tam zawsze najwięcej artykułów, najwięcej zdjęć, opisy prawie każdej wyprawy wędkarskiej, na jakiej byłem. Także wszystko, co najciekawsze, znajdziecie właśnie tam. Poza tym oczywiście zapraszam na mój fanpage i na naszą grupę wędkarską. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, także do poprzednich moich filmów o wzdręgach, gdzie również połapałem całkiem fajnych rybek i zdradziłem kilka fajnych moich sekretów. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia za tydzień.